I tak, Wednesday, musisz nacisnąć jeden przycisk. No dalej, wybieraj. Świetny wybór. Zaraz spadnie na ciebie wiadro robaków. Ha, to takie obrzydliwe. Łap. Robaki i ziemia. Naprawdę próbujesz mnie tym przestraszyć? Enid, dlaczego się ze mnie śmiejesz? Dobrze, przedstawię ci moich sąsiadów robaczki. Fuj, zabieraj je! Co za ohyda! Ups, nacisnęłam przycisk i jeszcze jeden. Tylko nie robaki. Dobra wiadomość, to nie będą robaki, to będą pyszne płatki. Wow, słodkie kółeczka! Uwielbiam je! Muszę nabrać jak najwięcej do miski i ich spróbować. Ale nacisnęłaś dwa guziki, więc masz trochę mleka. Mleko! Nie mam nic przeciwko, ale teraz jestem cała mokra. Chociaż to w sumie żaden problem. Mleko jest takie dobre, a z płatkami jest jeszcze lepsze. Mniam, mniam, ale dobre. Rozumiem, że teraz moja kolej. Dobrze, wybieram ten czarny przycisk. I co mnie teraz czeka? Skorpiony, robaki. Co? Nie, to mój najgorszy sen. Różowa Nutella. Obrzydliwe. Takie coś może się spodobać tylko Enid. Nie zapomnę ci tego, dyrektorko. Ojej, teraz chyba pora, żebym ja nacisnęła przycisk. Różowa Nutella wygląda świetnie, więc też chcę coś takiego. Chcę Nutellę! Enid, słyszę cię. Nie wolno bawić się przyciskami. Zaraz zobaczysz, czym to się może skończyć. Trzymaj, dużo czarnej pasty. Ma węgiel i jest bardzo miętowa. To obrzydliwe! Świetnie. A teraz musimy cię porządnie wyszorować. Szorujemy tu i tu. W ogóle nie lubię takich zabaw. Zniszczyłaś mi fryzurę. Wednesday, czas nacisnąć przycisk. Pospiesz się i wybierz ten, który najbardziej ci się podoba. Doskonały wybór. Czekają na ciebie czarne pióra. Uwielbiasz czarny kolor, prawda? Czarny kolor jest super, ale przypominam teraz czarną kurę. Okropne. Tak, właśnie chciałam to powiedzieć. Przypominasz czarną kurę. Dobra, teraz ja naciskam przycisk. Niech będzie ten. Tak, i co tam? Wow, moje ulubione tęczowe skittlesy. Ale pyszne. Nieźle, ale ich dużo. Jestem zachwycona. Skittlesy, ochyda.
Enid, przegrałaś. Naciskaj przycisk. Doskonały wybór. Mam już dla ciebie górę popitów. O matko, jest ich za dużo. Ojej. Aj. Nieźle. Enid znokautowały popity. Co z tobą? Och, przeżyła. To straszna wiadomość. Dobrze, teraz moja kolej na wybranie przycisku. Chcę nacisnąć ten. I co mnie czeka tym razem? Niemożliwe. To moje ulubione żelkowe oczy i zielony szlam z orgu. To są prawdziwe, potwornie pyszne smakołyki. W końcu mogę się najeść. Mmm, wspaniałe. Uuu, ochyda! Następna przycisk naciska Enid. Enid, witaj. Teraz twoja kolej na naciśnięcie przycisku. No dalej, śmiało. Nie bój się, nie ugryzie cię. Dobry wybór. To tęczowe pianki. Już do ciebie lecą. Co? Pianki! Wow, są takie ładne i miękkie. I przede wszystkim są przepyszne. Wednesday, czekam, aż naciśniesz przycisk. Dobrze, wybieram ten. Genialny wybór. Czekają na ciebie dwa ogniste tabasco. Łap. Tabasco to mój ulubiony sos. Jego ostrość przypomina mi diabła w piekle. Widzę, że jesteś zadowolona. Mam teraz supermoce. Ten sos jest tak ostry, że aż płonę. Wow, to świetna okazja. Mogę sobie upiec pianki. Wednesday, pomóż mi. Nie dziękuj. Super, to jest pyszne. Wednesday, palisz się. Musimy to natychmiast ugasić. Wednesday, nie martw się, uratuję cię. I po co to pani zrobiła? Na szczęście żadne dziecko się nie spaliło. Dziewczynki, szybciej naciskajcie przycisk, jeśli chcecie się wydostać. Wednesday, no już. Dobra, dobra, wybieram ten. Świetnie, nacisnęłaś mój ulubiony przycisk. Teraz będziemy robić tort według mojego własnego przepisu. Najpierw wsypujemy mąkę. Świetnie. Lecimy dalej. Następnie muszę wlać trochę mleka, żeby ciasto było puszyste i pyszne. Wednesday, jak ci się podoba? Kiedy ten koszmar się skończy? Jeszcze troszkę. Wbijamy jajka i gotowe. Teraz porządne mieszanie. Hej, co z mikserem?
What?
Jestem człowiekiem, a nie miską ciasta. Chciała mnie pani wymieszać trzepaczkami.
Wybacz, masz rację. A teraz czas na dekorację. Do tego potrzebuję trochę bitej śmietany. Mmm, jest przepyszna. Wednesday, musisz spróbować, jest naprawdę pyszna. A na wierzch jak najbardziej pasuje kolorowa posypka. To jakiś koszmar. Ta kolorowa posypka przyprawi mnie o tik nerwowy. Wednesday, pachniesz jak pyszne ciasto. A teraz przechodzimy do Enid. Enid, naciśnij przycisk. Świetny wybór. Tobie wypadła musztarda. Uważaj, żeby nie wpadła ci do oczu. O nie! Co za koszmar! Nienawidzę musztardy! Jest taka niedobra! Nie martw się, już się skończyła. Ojej, a co to? Wow, znalazłam klucz! Ale mam szczęście! W końcu mogę się wydostać! Wednesday, znalazłam klucz! No dalej wychodź! Wielkie dzięki, Enid. Marzyłam, żeby się stąd wydostać. Gratulacje, zaliczyłyście wszystkie kary i możecie iść do domu. Do zobaczenia, do widzenia. Wednesday, biegniemy, szybko! Oj, dzieci, dzieci.
Hmm, kto tam puka? E, już biegnę otworzyć. Witam, witam. To są pieniądze. Oto twoje zamówienie. Och, jakie ciężkie pudło. Co tam masz, sąsiadko? Zobaczmy. Aha. Tu jest wszystko, co pozwoli mi stworzyć moje wymarzone łóżko. Wow, ile tu drewna! Szybko położę to na podłodze. Co ona tam kombinuje? Ojej, zanurkowała w tym pudle. Świetnie, to będzie moja barierka. Jaka ogromna. Super, prawie wszystko wyjęłam. No i oczywiście narzędzia. Oj, to bolało. Dobra, odstawię to pudło, przeszkadza mi. Co ona teraz robi? I architekt Mary bierze się do roboty. Okej, postawimy tak, a to tak. No całkiem nieźle. Już niedługo będzie bardzo ładnie. Jestem urodzonym budowlańcem. Piętrowe łóżko. Zawsze chciałam takie mieć. Ekstra. Teraz jej łóżko jest fajniejsze niż moje. Ale nie szkodzi, mam pomysł. Kupić, a teraz czekamy na kuriera. Oto i on. Witajcie, to dla was. Dziękujemy. Szybko wnieście to do środka.
Gotowe. Wow, to jest piękne. A co myślałaś? Łóżko zamontowane, jeszcze trochę ozdób.
Cool.
Dodamy też światełka. I jakieś fotki, żeby kącik był jeszcze bardziej przytulny. No to co, włączamy? Wyszło świetnie. Wow. Aż ci kopara opadła, co sąsiadeczko? To kto teraz ma najfajniejsze łóżko? Hmm. Auć, to bolało. Co tam robi moja sąsiadka? Nie podglądaj. Hmm, co by tu wymyślić? Wiem. Muszę udekorować swój kącik wszystkim, co znajdę. Na przykład te zasłony są całkiem niezłe. O, i ten obrus też mi się przyda. Mimo że nie mam zbyt wiele kasy, to główka pracuje. Świetnie, wygląda super. Tak samo dobrze jak u Jennifer. Aj, Mary, co ty tu rozrzucasz? Ojej, skąd masz takie fajne zasłonki? Teraz obrus pójdzie w ruch, zrobię z niego świetny hamak. Wow, jest taki wygodny. Tak miło się w nim odpoczywa. Cześć, sąsiadko, jak leci? Jakoś tu nudno. Mam pomysł. Zaraz coś zamówię. Mary pęknie z zazdrości. Już biegnę. Dzień dobry, twoje zamówienie. Zainstaluj to tutaj, proszę. Robi się. Wszystko gotowe. Oto twoja zapłata. Dziękuję. Do widzenia. No hej, zapraszam wszystkich na imprezę do mojego pokoju. Cześć dziewczyny. Zobaczcie, jaki mam fajny domek. Jest rewelacyjny, Jennifer. I super przytulny. Urządzamy prywatną imprezę, nikt więcej nie może wejść. Czas zacząć zabawę. O, mam świetny pomysł. Do dzieła. Dobra, obrus. Teraz naczynia.
I moi dobrzy, wierni przyjaciele. Co knuje moja współlokatorka? Podkręćmy muzykę. A, co się dzieje? Co ty na to, Mary? Podoba ci się? Koniec tego dobrego, popamiętasz mnie. Ochrona? Tak, chcę złożyć skargę na głośne hałasy w moim pokoju. O, to do mnie. Dzień dobry. W czym problem? Chodź ze mną, pokażę ci. Tu są. To one hałasują.
Okay.
Zaraz się tym zajmę.
Hmm.
Co tu się dzieje? Kim jesteś? Są skargi na wasze głośne zachowanie. Chyba wiem, jak rozwiązać ten problem. Proszę bardzo. W takim razie jestem skłonny przymknąć oko. Do widzenia. Ej, co to ma być? Mam kolejny pomysł. Zrobię swoją imprezę. Co ja tu mam? Fajny świecący globus. A teraz z tych krążków zrobimy coś ciekawego. Jennifer padnie z wrażenia. Świetnie. A teraz bierzemy i przyklejamy kawałki płyt C D do globusa. Wow, super! Wspaniała kula dyskotekowa gotowa. Teraz imprezowy klimat będzie panował tu już na zawsze. A z reszty dysków zrobię dekorację na ścianę.
Mhm.
Super, mój pokój błyszczy. Teraz czas włączyć jakąś muzykę. I to na maksa. Co za impreza. Co tam się dzieje?
Hmm.
O, patrz, u Mary też jest fajnie. Idziemy zobaczyć, co tam się dzieje. Cześć! Chcemy się z tobą zabawić. Co by tu jeszcze wymyślić?
Oh.
Wiem, mam fajne pudełko z żarówkami.
Hmm.
Są niesamowite. A teraz będę potrzebowała kabla. I proszę, łańcuch świetlny gotowy. Muszę go tylko powiesić.
What?
Co ona tam wymyśliła? Jak przytulnie! Uwielbiam swój pokoik. Dobra, trzymaj się, Mary. Proszę wejść szybko.
Okay.
Musimy sprawić, żeby to miejsce nabrało blasku.
Tak, tak, dokładnie to, co trzeba. Wszystko działa.
Oh, thank you.
Tu są pieniądze. Dziękuję. Jak fajnie. Lepiej niż u ciebie, co? Ojej, co się dzieje? A, to pożar! Mamy tu przecież gaśnicę. Zaraz opanujemy sytuację. Nie bój się. Wszystko jest pod kontrolą. Gotowe.
No!
Ale moje łóżko jest zniszczone. Przykro mi, Jennifer, ale zawsze możesz zamieszkać w moim domku. Dobra, chodźmy do ciebie. Moje miejsce też jest fajne, co? Tak, bardzo tu ładnie. Trzymaj, poznaj moich pluszowych przyjaciół.
Ciekawe, co jest pod kloszem. Wow, cały talerz mini pianek. Chcę już ich spróbować. To wygląda nierealnie pysznie. Z czekoladą będzie jeszcze lepsze. Zaraz, a co tak śmierdzi? Co z tobą, Britney? Podnoś swój klosz. O nie, dostałam śmierdzący ser pleśniowy. Masz pecha. O, mam pomysł. Zatkam sobie nos małymi piankami. Tak o wiele lepiej. Co za koszmar! Ser tak okropnie śmierdzi. Nie będę tego jeść. Musisz wziąć gryza. Trzeba coś wymyślić. Racja. Zakładamy gogle, gumowe rękawiczki i koniecznie spinacz na nos. Teraz można jeść. Ale najpierw zanurzę ser w czekoladowej fontannie. Więcej czekolady nie zaszkodzi. Fuj, to obrzydliwe. W ogóle nie smakuje dobrze, a czekolada tylko wszystko psuje. Tak, to nawet wygląda obrzydliwie. Będę musiała zjeść go do końca. Trzeba się zebrać w sobie i to dokończyć. Uff, zrobiłam to. Wow, zuch dziewczyna. Brawo, brawo. Julie, twoja kolej. Okej, bierzemy jedną piankę i zanurzamy ją w czekoladzie. O nie, wpadła. O, mam pomysł. Naleję czekoladę do szklanki, a z wierzchu posypię piankami. Tak będę mogła wypić gorącą czekoladę z piankami. To będzie mega dobre. Mmm, pyszne. Ale dobre. Julie ma czekoladowe wąsy. Ale śmiesznie. Mogę być pierwsza. Dziękuję. O nie, mam okropne krewetki. A ty co masz, Britney? Zaraz się dowiemy.
Co? To cytryna? Co za pech! Nie martw się, Britney. Moje też jest niedobre. Ja zacznę. Chwileczkę, muszę to nagrać. Nagrywam, kontynuuj. Mówisz poważnie? Dobra, spróbujmy. Zanurzamy krewetki w czekoladzie i próbujemy. Uj, to jest obrzydliwe. Te krewetki w czekoladzie są niedobre. Fuj, fuj. Obrzydlistwo. Z buzi wystają mi głowy krewetek. Śmiesznie i obrzydliwie. Nie, nie będę ich jeść, okropne. Julie, to takie zabawne. Spójrz na to. Tak śmiesznie wypluwasz głowy krewetek. Nie mogę. Co za wstyd. Oddawaj telefon i jedz swoją cytrynę. Bla, bla, bla. Julie, w ogóle nie umiesz się z siebie śmiać. Dobra, spróbujemy cytryny w czekoladzie. Mam nadzieję, że to będzie dobre. Chociaż, szczerze mówiąc, nie chce mi się w to wierzyć. Fuj, ale okropne. Wykręca mi twarz przez ten kwaśny smak. Spróbujmy jeszcze raz. Ale niedobre. Uff, zrobiłam to. Ale to było mega kwaśne. Ene due like fake. Ja pierwsza. Mam szaszłyk z żelkowymi oczami. Uwielbiam takie. Chcę już spróbować. A ty co masz? Oto co, ryba? Obrzydlistwo. Zaraz zwymiotuję. Britney, ty pierwsza. Okej. Zanurzamy szaszłyka z żelkowymi oczami w czekoladzie. O tak, czekolada wygląda tak apetycznie. Mmm, a w smaku jest niesamowite. Bardzo mi smakuje. Ekstra. Skończyłam. Julie, twoja kolej. Naprawdę, ale ja tak nie chcę jeść tej okropnej surowej ryby. Ona strasznie śmierdzi. Tak, masz rację, śmierdzi okropnie. O, mam pomysł. W masce przeciwgazowej nic nie będę czuła. Julie, zaczynaj jeść.
No!
Dalej, dalej, dasz radę. Hmm, muszę pomyśleć. O, będę zanurzać rybę w czekoladzie za pomocą wędki. Tak, nie będę musiała brać jej rękami i moje ręce nie będą śmierdzieć. I tak, zanurzamy w czekoladzie. A teraz zbieramy siły i próbujemy. Fu, to takie obrzydliwe. A mam jeszcze cały talerz ryb. Do przodu, Julie! Okej, spróbuję jeszcze raz. Zaczepię na wędce wszystkie rybki naraz. Im szybciej je zjem, tym szybciej zapomnę o tym koszmarze. Ojej, wydaje mi się, że czekolada tylko wszystko psuje.
To obrzydliwe. Ale co robić? Muszę zjeść wszystko do końca. To przecież challenge. No dalej, dasz radę. A zaczynać będzie Britney. Okej. Wow, to pączki. Uwielbiam je. Patrz, jakie śmieszne uszy. Zobaczmy, co jest u mnie. Brokuły. To znowu niedobre jedzenie. Britney, zaczynaj. Dobra, spróbujmy. Zapach jest po prostu boski. A z czekoladą te pączki będą jeszcze smaczniejsze. Coś pięknego. Mmm, jaki delikatny i słodki. Jestem zachwycona. Mniam, mniam. Dobrze, że mam jeszcze jednego pączka. Ślinka cieknie na sam widok. Am? Julie, a ty co siedzisz? Jesz swoje brokuły. Dobra, co zrobić? Trzeba to zjeść. Fu, zapach jest okropny, ale może brokuły z czekoladą są jednak smaczne? Nie dowiem się, póki nie spróbuję. Nadal wygląda to słabo, a w smaku... Obrzydliwe. O rany, na sam widok mnie mdli. Uch, za jakie grzechy.
Gross!
Ostatni kawałek. Wszystko zjadłam. Uff, o nie, mój brzuch. Jakoś źle się czuję. Oj, biedactwo, lepiej odpocznij. Raz, dwa, trzy, podnosimy. Wow, mam Oreo, mam szczęście. A ja mam czerwoną papryczkę. Dlaczego mam takiego pecha? Ja zacznę pierwsza, nie martw się. Spróbujmy moich pysznych Oreo. Ale najpierw wykąpiemy je w czekoladzie. Mmm, aż ślinka cieknie. I smakują niesamowicie. Chcę więcej. Zanurzamy je w czekoladzie i delektujemy się tym wspaniałym smakiem. Ja też bym chciała. O, mam pomysł. Julie, daj gryza. Jeszcze czego? To wszystko dla mnie. Proszę. Powiedziałam nie, odczep się. Proszę, proszę. Koniec, wszystko zjadłam. Idź sobie, papa moja droga. Julie, nie wiedziałam, że jesteś taka skąpa. Dobra, teraz moja kolej. Mam ogromną czerwoną papryczkę i boję się jej spróbować. Mam nadzieję, że czekolada złagodzi jej ostrość. O, mam pomysł. Jeśli zliżę czekoladę z papryczki, to będzie się liczyć, że je spróbowałam. Nie, Britney, nie będzie się liczyć. Musisz ją ugryźć. O nie, za co? Dobra, trzeba wziąć się w garść i ugryźć.
Zanurzamy w czekoladzie i próbujemy. Fuj, to obrzydliwe. To jest takie niedobre. I na dodatek zaczynam się gotować. O matko! Britney, zaraz staniesz w płomieniach. Trzeba założyć okulary. A, moja buzia płonie! Na pomoc! O, czekolada! Tak, już jest o wiele lepiej. O matko, Julie, co z tobą? Yy, wszystko w porządku, trochę mnie przesmaliłaś swoim ogniem. Wyglądasz naprawdę śmiesznie. Julie, jestem tutaj, mogę być pierwsza. Julie! Och, nieważne, podniosę klosz. Wow, mam dwie gumy Hubba Bubba. Patrz, Julie, fajnie. A teraz zobaczmy, co jest u mnie. O nie, śmierdząca cebula. Ochyda. Britney, ty pierwsza. Z przyjemnością. Wyjmujemy gumę z opakowania i wrzucamy prosto do czekoladowej fontanny. To wygląda bardzo apetycznie. Mmm, a jak smakuje. Jestem zachwycona. A teraz nadmucham ogromnego balona. Wow, jest czekoladowy. Ekstra. Hmm, chyba nadszedł czas na psikusa. Zaraz przebiję balona Britney wsówką. Bum! O nie, mam całą twarz w gumie. Julie, czemu to zrobiłaś? No! Lepiej jedz swoją cebulę. Dobra, co robić? Spróbujmy. I tak, zanurzamy w czekoladzie. Hmm, w czekoladzie wygląda nieco bardziej apetycznie. Chociaż śmierdzi nadal okropnie. Fuj, ochyda. O matko, nie mogę uwierzyć, że to robię. Aha, to wygląda okropnie. Już. Ojej, chyba cebula chce się z tobą przywitać. Przestań, przestań. O, właśnie. Włożę ci gumę do ust. Guma tu pomoże. Trzymaj, Julie, otwórz swój oddech. Wow, to jest pyszne. A teraz spróbujmy nadmuchać balona. Super. Mogę być pierwsza? Dziękuję. Zobaczmy. A to co, surowe jajka? Julie, przestań się śmiać. Podnieś swój klosz. Okej, podnosimy. Wow, to makaroniki. Uwielbiam je. Chcę ich już spróbować. Makaroniki z czekoladą to świetne połączenie.
Ale mi smakują. Są delikatne i słodkie. Też bym chciała spróbować. Wybacz, moja droga, ale to wszystko jest dla mnie. O, mam pomysł. Chcę narysować na makaronikach buźki. Patrzcie, jak śmiesznie wyglądają. Jeden makaronik puszcza oko. I tego właśnie zjem. Następnie zjem tego fajnego w okularach. A kolejny przesyła wszystkim buziaka. Mmm, to jest pyszne. Dobra, teraz kolej Britney. Okej, spróbujmy.
Ew.
Ochyda. O, mam pomysł. Wrzucę jajka do shakera i zrobię czekoladowego szejka. Myślę, że to genialny pomysł. Może wyjdzie mi nawet coś smacznego. Wlewamy czekoladę, a teraz mieszamy. Gotowe. Teraz przelewamy do szklanki. Wkładamy słomkę i można próbować. Fuj, ale obrzydliwe. Oj, to znaczy, ale pyszne. Julie, chcesz spróbować? Pewnie, z przyjemnością. Britney, oszukałaś mnie. To jest okropne. A ty uwierzyłaś, nieźle.